Z moich znajomości, które mi przetrwały z Paderewskiego, to jest chyba jedna z najważniejszych relacji w moim życiu, bo to jest relacja z moim kolegą z ławki, a obecnie przyjacielem, jednocześnie wspólnikiem. Także tak, mam, mam z Paderewskiego przyjaciela i jednocześnie partnera w biznesie. Obecnie moim zajęciem jest biznes. Jestem przedsiębiorcą. Prowadzę firmę technologiczną, która jest startupem w obszarze nowych technologii, a szczególnie zdrowia, bo takie są moje korzenie i zainteresowania. Umiejętności zdobyte w Paderewskim przydały mi się w życiu, szczególnie w zakresie tego, co chciałem robić od zawsze, czyli być lekarzem. Więc po Paderewskim dostałem się na wymarzone studia medyczne. Niestety los był dość przewrotny, bo w międzyczasie zacząłem prowadzić również firmę. Finalnie wygrał biznes, natomiast w dalszym ciągu poruszam się w zakresie zdrowia i, i medycyny w tych okolicach, także wiedza, szczególnie doświadczenia zdobyte na rozszerzeniu z biologii, tak, są ze mną do dzisiaj. Paderewski dał mi edukacyjnie największą chyba szansę, jak i wyzwanie, ponieważ dostałem możliwość jednoczesnego studiowania, jak i uczenia się w liceum. I dla mnie połączenie tych dwóch światów było chyba największym wyzwaniem, jakie miałem w trakcie nauki w liceum, dlatego że byłem zawieszony między dwoma światami. Byłem już tym, który studiuje w, w liceum, a byłem tym kajtkiem z liceum na studiach i ciężko było mi się odnaleźć, ale wspominam to jako jedno z, naj, z największych wyzwań, ale też bardzo przyjemnych przygód, ponieważ zaznałem tego życia studenckiego, będąc jeszcze w liceum. Nauka w liceum i na studiach znacząco się różni. Tak naprawdę na studiach jest się dużo bardziej samodzielnym, dużo więcej wykonuje się pracy samodzielnie, dużo ma się też większy wpływ na swoją drogę i na swoją, na swoją edukację. Więc myślę, że identyfikowanie moich potrzeb, tego, czego chcę się uczyć, było chyba największym takim wyzwaniem, żeby utrzymać jakiś rytm i wiedzieć tak jakby czego, czego chcę się uczyć. Bo też nie miałem narzuconego tak z góry dużego, całego pełnego programu studiów, więc mogłem być trochę jako taki wolny słuchacz i poruszać się swobodnie po, po uczelni. Natomiast to w liceum jest ten tok dużo bardziej ustrukturyzowany i narzucony odgórnie. Gdy wracam myślami do, do Paderewskiego, to e, z moich takich ciepłych i miłych wspomnień e, To są moje rozmowy z nie, moim nauczycielem i myślę mentorem Mariuszem Niedźwiedziem, gdzie wielokrotnie mówił mi, że nie powinienem się golić na, na łyso, bo krótkie włosy, krótki rozum, długie włosy, długi rozum. Także to do dzisiaj pamiętam i już się więcej nie zgoliłem na łyso.